Piaggio mp3 500 HPE 220 chyba jeden rok. Mamy tak na tym nośniku. Tam będzie wyświetlone kilometry, 1320 km po lekkim dzwonie. Była u mechaników już. Było robione zawieszenie. Lewe koło było robione, ale to wszystko jest do sprawdzenia, bo coś się dzieje, tyle po kierownicą nie idzie jechać więcej jak 40 km na godzinę. Nawet nie wiem, czy tyle ją rozpędzałem. Błąd wyświetla, zgłasza błędy. Zobaczymy, będziemy to diagnozować, podpiąć. Ale do czego zmierzam? Na prośbę z jednego widzów dzisiaj nagramy krótki materiał na temat hydrauliki i odpowietrzania. Bo tam prosił, żeby nagrać materiał, prosił, żeby pokazać, jak się hydraulikę odpowietrza. Hydraulikę, dzisiaj Wam nie będę pokazywał, jak w tym. Nie nazwijmy tego odcinka tylko jakimś tam krótkim vlogiem. Nie będę Wam pokazywał ze względu, że no dzisiaj nie, wytłumaczę to fizycznie po prostu, fizycznie, opisowo, jak ja to robię i na jakiej zasadzie to działa, nie? W skrócie, tak? Jak komuś tam się śpieszy. Dzisiaj będę nagrywał odcinki o HPE. Będziemy właśnie nagrywać demontaż lagi, łożyska, tu wszystko po kolei, jak rozpinam lagi w branży i potem wszystko, wymiana łożysk i tak dalej. No czy zdiagnozujemy ją ogólnie, bo może być tylko drążek krzywy i ma wibrację. No to wszystko musimy tu zdiagnozować. Krótki opis, jak samodzielnie w domu, w garażu, bez super specjalistycznych narzędzi można sobie układ odpowietrzyć samemu, czy nie? Są dwa sposoby. Jeżeli macie sprężarkę do powietrza, kompresor tak zwany, możecie sobie kupić taką pompę. O, taka pompa. To jest Setra bodajże. Ja sobie kupiłem. 80 zł, 120 zł. Wiadomo, tu podpinacie wąż sprężarki, żeby bił. A to jest końcówka. To jest końcówka, którą zapinamy na odpowietrznik zawieszenia tu i tu. To jest jeden sposób. Czyli tak, robimy w ten sposób. To podłączamy, jeżeli macie lub chcecie sobie kupić, mówię, od 80 do 120 zł to kosztuje. Nie są to drogie rzeczy. Warto mieć, bo do hamulców to służy też, można hamulce odpowietrzać i inne rzeczy tłoczyć. Wiadomo, musi być sprężarka. Nie jakaś super mocna, wystarczy 5-6 barów, żeby biła, może być 50-litrowa, 25, byle ciśnienie dawała bieżąco. Nie to będziecie czekać, żeby nabiła powietrze i zasysała, co nie? Wiadomo. Zbiorniczek tu, w tych nowych typach jest tutaj. Płynu, płyn DOT 4, odkręcamy, zalewamy do pełna, do pełna. Odkręcamy odpowietrznik.
Lewy, tak, lewy, bo teraz sobie będę miał prawy, lewy. A i ja robię jeszcze jedną rzecz. Zawsze jak odpowietrzam układ zawieszenia, blokada jest zwolniona, nie na zaciśniętej, tylko rozblokowana musi być, tak. I wtedy tak, odkręcamy to, zakładamy tego węża, no i tu naciskamy, tu wyrzutnik i ona się płyn. Wtedy zaciąga płyn i tak pompujemy. Pilnujemy tu cały czas, żeby dolewać płynu, cały czas. Dolewamy sobie płynu, jeden zbiorniczek, drugi, ja tak robię. Przeważnie robię w ten sposób, że tak teraz jest stan, przeleci jeden cały, drugi, trzeci, czwarty, piąty zaleję do pełna i wtedy zamykam tu, zamykam odpowietrznik i przechodzę na lewą lagę, na prawą, przepraszam, teraz będzie ta prawa. I to powtarzam tę czynność tak samo, znowu. Zakładam węża, cyk, odkręcam, zasycam. I znowu sobie dolewam na bieżąco. To tam jest dobrze, bo jest blokada. To sobie można zablokować i to działa cały czas. I samemu sobie stać tutaj to ściągnąć, żeby było więcej miejsca, dostęp. Przerywacz, co tam. Odkręca się i się dolewa tu cały czas. I sobie dolewam znowu 5 zbiorniczków, tak przelewam. To wtedy cały stary płyn wyciągnie, będzie nowy, świeży. I też zakręcę. I tę czynność powtórzę tu znowu, ale nie 5 razy już. Tylko dam dwa zbiorniczki, przepompuję jeden, dwa przeważnie, tak robię dwa. Znowu tu dwa, zakręcam. Robię cyk, pyk. Teraz tego nie zrobimy, bo nie stoi na stopkach i nam poleci z podnośnika. Dwa razy przełącznikiem i blokada działa, zawsze. Pierwszy raz zatrąbi, zwolnimy. Drugi raz dobije ciśnienia, jest ok. Drugim sposobem, jeżeli nie macie tego, a chcecie to zrobić samoczynnie, nie dać mechanika i macie czas pomęczyć się, to wiadomo, płyn dolewamy do pełna. Odkręcacie ten zbiornik raz blokadą, tylko pamiętajcie, żeby na stopkach stała, bo się przewróci wam wtedy. Na stopkach. Blokadą zamykacie, płyn wywali, zakręcicie, zakręcicie, co nie? Wtedy. I znowu z przełącznika raz odblokowujecie, zablokujecie, odblokowujecie, zablokujecie. I za trzecim razem, za czwartym zablokujecie. Kluczyk, psik, psik, tylko powietrze wyrzucić. I znowu tę czynność powtarzacie dotąd. No to jest żmudne, długo schodzi, no ale jak nie macie sprzętu, jak chcecie to sami zrobić. I tu zrobicie te 5 powtórzeń, cyk, zamykacie i tyle wiadomo. Hałas będzie, bo ona wtedy trąbi, że nie ma w układzie ciśnienia. Potem lewa laga, to samo.
Płyn pilnujecie, dolewacie i można to z przełącznika. Odkręcacie, psz, wywali płyn, zakręcacie, raz zablokujecie, odblokujecie, zablokujecie, odblokowujecie, zablokujecie, odblokujecie. Cyk! Na zablokowanej cyk, kluczykiem, psz, psz, jak hamulce w samochodzie. 3 razy pedał, spuszczamy powietrze i od nowa pompujemy. I tak samo tu. 3 razy, 4 razy, spuszczamy powietrze i tak w kółko, w kółko. Pilnujemy, żeby płyn był. Cały czas płyn. Co nie? A i druga sprawa jest taka, bo będzie wam trąbić, że jak blokujecie ją, to chwilę czekajcie, nie to, że zablokujecie, odblokowujecie, zablokujecie, odblokowujecie, bo ze względu, że jak zablokujecie, to płyn wtedy zasysa. A jak odblokujecie, to nie zdąży, tak dłużej schodzi. Mówię, to jest drugi sposób, najprostszy, znaczy najprostszy. Jeżeli nie ma się pompy, kompresora, a chcecie to samemu się pobawić i macie czas, tam dwie osoby, jeden dolewa, przełącza, cyk, cyk. Ja tak dawniej robiłem, na samym początku, w ogóle pierwszą, drugą, trzecią, czwartą MP3 odpowietrzałem ręcznie, właśnie w ten sposób. Nie pompowałem 5 litrów na minutę ręcznie. Po prostu dotąd, aż zakręciłem odpowietrzniki. Możecie sobie wężyka założyć, jak nowy płyn jest. Do butelki łapać płyn. Bo to wiadomo, czysty płyn odzyskacie na dolewki, dolewać w koło, w koło, w koło. Mówię, to taki dzisiaj krótki film na życzenie tam jednego widzów. Instruktorowy. Mówię, ja dzisiaj to będę rozbierał, to zawieszenie, będzie wszystko rozpięte. Nagram to fizycznie, jak ja to robię też. Za pomocą tego urządzenia lub za pomocą, jeszcze mam tu gdzieś taką pompkę ciśnieniową, co bije ciśnienie do układu, ale ja tam tego nie stosuję. Stosuję zawsze to. Dla mnie to jest najwygodniejsze. Zawsze to działa. Tak się przyzwyczaiłem. Może dobrze, może źle, może inni robią to inaczej. Ja robię to, dla mnie to jest najprostsze wszystko i w ten sposób tego. To jak już mamy THP na podnośniku, no to mówię, tu musimy sprawdzić układ kierowniczy, bo coś się dzieje. Lewa laga była wymieniana, nie wiemy, czy ona jest prosta, czy nie. Musimy to sprawdzić, drążek, bo ona była gdzieś trącnięta, na krawężnik najechana, coś tam się działo, klient zgłaszał. Komputer zgłasza błędy, nie była diagnozowana. Czek świeci po zapaleniu cały czas, nie gaśnie. Po odpięciu akumulatora mówił, że dalej się to pojawia, gaśnie, potem zapali motor i czek się wyświetla. Będziemy diagnozować oteksą. Siedzenie tu jest w tej chwili zdemontowane, leży. Będziemy siedzenie rozkuwać, bo jest kabel od wagi urwany, nie wiem dlaczego. Klient mówi, że był. No była u takiego mechanika, powiedzmy. Mechanika, rzeźnika, ale nieważne. Plastiki będziemy rozbierać, bo jakby my lagę rozpinali, no to wiadomo, kostka od ABS-u jest tutaj, czujnik od lagi tu, od czujnika prędkości lewego koła. Zobaczymy, no rozbierzemy to wszystko. Tak to wygląda, to HP, 1200 km, lekka kolizja.
Będzie ok. Doprowadzimy ją do stanu używalności. Będzie jeździć, może jutro już. Nie nagrywam teraz filmu, bo dużo roboty jest, no ale widzę, że jest zainteresowanie. Będziemy coś nagrywać, może nie takie długie, krótkie, systematycznie. Albo piszcie, co mam nagrać, o czym, bo ja to codziennie robię te MP3, nie tylko, że tamtą, tą, czy jedną, dwie. Codziennie są MP3, tu widzicie, następna stoi, ona rozebrana jest. Czekamy na jakieś tam pierdoły. I prawdopodobnie jutro jest sobota, ale jutro będzie składana. Na zewnątrz ze 4 stoi w kolejce. Znowu dzisiaj za godzinę kolejna przyjeżdża, też ciekawy. Możemy film nagrać o silniku, bo olej się dostaje do filtra powietrza, wyrzuca w dużych ilościach. Na wolnych obrotach nie, po przygazowaniu od razu wali, więc będziemy silnik demontować. U mnie jest podejrzenie pierścieni. Jedni mówią zatkana odma, ale ja już mam podejrzenie pierścieni, po prostu w ten sposób. Mówię, tu nagram systematycznie, zbudujemy jakiś odcinek po pół godziny, nie za długie, nie za krótkie, żeby się nie unudzić. Na prośbę kolejnego słuchacza też zainwestujemy w mikrofon, żeby było lepiej słychać. Troszkę postaramy się jakość tego obrazu poprawić. Mówię, ja nie jestem zawodowym youtuberem i raczej nie będę. Zacząłem to nagrywać, bo no tak z ciekawości myślałem, że więcej czasu będzie tego roku. A tu jak na złość. Skuter za skuterem, motor za motorem, coś się robi, nie ma czasu się tym... Znaczy, nagrywam, może inaczej, nie ma czasu tego montować i wrzucać. No ale teraz coraz więcej subskrypcji, nie ma ich dużo, tam 20 parę, ale będziemy to działać. Będziemy działać systematycznie, żeby to było dobrze. Więc lajkujcie, udostępniajcie, niech się niesie. Jedziemy dalej z tematami z MP3.